Kartofle, panie, kiełbasy, wszystko. Ja się ze sobą.
Jeziorany nie pomogli, Biskupiec nie pomógł.
Z Łęgaj.
No, te, te teraz Olsztyn.
Ale to już ja tutaj, to ja tam trzeci dzień tutaj.
Ale to tak tutaj, ale w ogóle coś pan robi tą koparką, czy czy?
To tylko tu troszkę, widzi pan, rozpoczęliśmy tam, no.
A, to jest ten kawałeczek.
To...
A te wiatraki to kiedy mają być montowane?
A tego to ja dokładnie nie wiem, kiedy to na, chyba na, na wiosnę, tak? Teraz taka pogoda się zrobiła, to by on chciał tylko po prostu drogę zrobić dojazdową, tak?
To nawet ciężko.
Wie pan.
Niewielkie wioska,
Halo?
Dobra. Dobra.
Dzwoniłem właśnie, tu są panowie policjanci, chcieliby z panem porozmawiać, nie wiem, czy przyjedzie pan, czy przekazać, nie wiem, po telefon, czy jak tam? A, no to jeszcze pan będzie tu za jakieś tam, nie wiem, dopiero za jakieś czterdzieści minut.
Odprawiającego.
Nie, z Olsztyna są panowie. No to poczeka pan chwilkę. Nie wiem, chce pan porozmawiać, bo on tam dopiero gdzieś tam jest koło Barczewa, to tam jeszcze sporo czasu. E, to będzie słychać.
Halo? Halo? No witam, aspirant Król Grzegorz z tej strony. Pan, pan wzy, panu wzywał policję z tego, co tam mi przekazali. Mhm. Pan tu przyjedzie na miejsce porozmawiać tutaj? Aha. No dobra, no dobra, no to jak pan, bo, bo, bo w zasadzie my tutaj w zasadzie dopiero przyjechaliśmy, także trochę mam pisania tutaj, także no te, te czterdzieści minut nawet, to, to zanim ja tu skończę, to i to pan przyjedzie, tak? Dobra, przy, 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 dobra, przyjedzie, przyjedzie, przyjedzie pan na miejscu, weźmie wszystko, co pan ma tam pod ręką, te, te dokumenty swoje, tak? I przyjedzie pan tutaj na miejsce, dobra? Dobra, fajnie, dziękuję, do widzenia.
Że ja jestem wolny, że tak powiem, czy?
Na razie tak, no i tak.